Zupełnie nie ostatni zespół tego wieczoru, Yankel Band.
Wieluńskie Spotkania Jazzowe do kina Syrena powróciły po rocznej przerwie. 11. edycja imprezy poświęcona była pamięci Ryśka Zawadzkiego, zmarłego muzyka Old Traditional Jazz Band. Wspomniano też o dwóch innych muzykach.
Puzonista, instruktor Wieluńskiego Domu Kultury, wychowawca utalentowanej muzycznie młodzieży. Grał w Big Bandzie, a następnie współorganizował Old Traditional Jazz Band, w którym grał na puzonie. Odszedł szybko, bo po ciężkiej chorobie 20 września 2009 roku.
Zbigniew Kaczmarski, muzyk grający na gitarze basowej w pierwszych składach zespołu Old Traditional Jazz Band. Pożegnaliśmy go przed miesiącem, 25 października. Jerzy Wolny, klarnecista grający w znanych ogólnopolskich zespołach, jeden z pierwszych muzyków jazzowych w Wieluniu. Grał w Big Bandzie, a następnie współpracował z Old Traditional Jazz Bandem, w którym grał na instrumentach klawiszowych. Opuścił nas 30 stycznia 2000 roku.
Kiedy 2 lata temu odszedł od nas Rysiek Zawadzki, istnienie zespołu Old Traditional Jazz Band, jednego z nielicznych amatorskich zespołów jazzowych w Polsce, stanęło pod znakiem zapytania. Zabrakło osoby, która bardzo wiele wnosiła do tego zespołu, zabrakło Rysia, puzonisty. Wydawałoby się, że jeden instrument, a jednak wiele.
Formacja przearanżowała zatem wszystkie utwory i jednocześnie szukała nowego puzonisty. Z sukcesem. Na tegorocznej imprezie, tak jak kiedyś, znów zagrali w siedmioosobowym składzie.
Oh, when the sun go marching in, oh, when the sun go marching in, oh, I want to be in another number when they sign go marching in. And when the band begins to play, oh, when the band begins to play, oh, I want to be in that number, oh, I want begins to play.
Niewiele będzie miejsc na widowni.
Ale to rzecz jasna nie wszystko. Na 11. Wieluńskich Spotkaniach Jazzowych wystąpiły jeszcze trzy inne formacje muzyczne. Posłuchajmy.